Słucham Waszych odcinków i zaczęłam się zastanawiać, czy to jest ok, bo wychodzę często z klientami na kawę i mamy kontakt poza siłownią.
Kontakt poza siłownią jest ok do momentu, kiedy jednak jesteś w kontakcie, aby realizować dalej cel, który sobie założyłaś. No bo teraz jeżeli wyznaczysz powiedzmy małe cele i będziesz musiała codziennie przypominać o czymś albo pytać się podopiecznych, jak się czują po treningu, to jest ok. Nawet tam czasami możesz pośmieszkować, wysłać jakiegoś mema i tak dalej, ale pamiętaj, że trzeba znać tą granicę. No bo jeżeli ty już wychodzisz z podopiecznymi na kawę, na pogaduszki, no to to są twoje kumpele, no i ty w ich oczach już tracisz autorytet. Czyli w momencie, kiedy ona za chwilę będzie potrzebowała eksperta, powiedzmy, bo coś wydarzy się w jej życiu, no to ty nie będziesz pierwszą osobą, o której pomyśli, tylko pójdzie do jakiegoś innego specjalisty. W biznesie fajniej mieć relacje ze swoimi podopiecznymi klientami, no ale jeżeli będziesz miała za bliskie relacje, to w momencie, kiedy będziesz chciała podnieść ceny, no to już ta bliska osoba może powiedzieć, że kurczę, mamy taki dobry kontakt, a ty mi podnosisz cenę. Ty...
Podnoszenie cen, odwoływanie treningów, wjeżdżanie na emocje.
Właśnie. Tak, i to właśnie chciałem dalej poruszyć. Znowu, jeżeli macie za bliski kontakt, no to takie osoby będą Wam na pewno wjeżdżać na emocje. No bo Wy pewnie poznacie rodziny, poznacie całą sytuację, jaką ktoś ma na przykład w życiu. No i teraz podopieczna może Ci, czy podopieczny może Ci odwołać trening i będzie wjeżdżała Tobie na emocje, żebyś go powiedzmy nie liczyła, no bo coś w jej życiu na przykład się wydarzyło. No i Ty już siedząc nie zarabiasz, więc to od razu jest, Wam powiem, że no coś niefajnego, pewnie każdy z trenerów to doświadczył i pewnie doświadczacie cały czas, a warto jednak mieć ustawioną granicę, warto mieć jednak zasady, że no nie ma czegoś takiego, że odwołujemy treningi. I kolejna kwestia, jeżeli Ty w przyszłości na przykład chciałabyś założyć swoje studio treningowe, albo nawet chciałabyś zatrudnić trenera, powiedzmy na zewnętrznej siłowni, no to dojdzie do takiego momentu, że będziesz musiała zacząć oddawać swoich podopiecznych. No i teraz, jeżeli Ty będziesz chciała oddać kogoś, z kim masz dobry kontakt, no to ta osoba może nie chcieć przejść do Twojego pracownika. A jeżeli nie będziesz chciała oddać tej osoby, bo na przykład masz z nią dobry kontakt i Tobie się dobrze z nią trenuje, no to to, to, to jest to, co powiedzieliśmy wcześniej, nie zwiększysz ceny za pakiety czy treningi, no bo będzie Ci głupio, albo po prostu jeżeli zwiększysz, to ta osoba może odejść. Dlatego pamiętajcie, że tutaj złotym środkiem jest to, aby traktować to jako po prostu pracę. I w pracy chcecie mieć dobre relacje, chcecie mieć dobrą atmosferę, ale nie chcecie pracy zabierać do domu.
Po prostu, żeby te kontakty były zawodowe.
Dokładnie, no bo tak jak mówię, pracy nie chcecie zabierać do domu, no bo cały czas będziecie myśleć o tym, co się dzieje u pani Grażyny i, i po prostu będziecie przebodźcowani tym.
I tutaj myślę, że to był mój największy błąd, że ja też z, za bardzo zżywałem się z podopiecznymi i później ciężko mi było nawet raz, że zwiększyć cenę, a dwa, że oddać tego podopiecznego komuś innemu. No bo wiecie, ten sentyment to jest jedno, a dwa, że bałem się, że ci podopieczni po prostu zrezygnują i nie będą chcia- chcieli dalej współpracować, powiedzmy, z naszym studiem. Dlatego rozwój, myślę, że to jest najważniejszy. Jeżeli serio głównym waszym zarobkiem jest trenerka, no to powinniście w ten sposób podążać. Akurat ja doświadczyłem tego, że trenując nawet z kimś, nie wiem, pięć sześć lat, jeżdżąc na obozy, mając bardzo, bardzo dobry kontakt poza salą treningową, nawet chodziłem z moimi podopiecznymi na imprezę, no to było tak, że po pięciu latach jak chciałem komuś podnieść cenę o dwadzieścia złotych, to te osoby się na mnie obrażały i, i mówiły, no jak?
Mi?
Mi podnosisz cenę? A wiecie, a ta osoba przez pięć sześć lat u siebie w pracy miała trzy albo cztery razy już podwyżkę. A ja nie mogłem zrobić tego, żeby podnieść tej ceny, no bo od razu była na mnie obrażona, albo po prostu rezygnowała z treningów. I teraz jak ona zrezygnowała z treningów, no to ja siedząc cały czas ze swoimi podopiecznymi, bo było fajnie, miałem ciepłe kapcie, miałem stały, dobry kontakt, no to nie byłem w stanie pozwolić na to, żeby ona odeszła, bo nie miałem nowych, nowych podopiecznych. Dlatego warto jest przede wszystkim, żeby mieć relacje ze swoimi podopiecznymi, budować tą swoją społeczność, ale w momencie, kiedy wasza praca, powiedzmy, dobiega końca w ciągu dnia, czyli treningi się kończą, kotara opada, kotara, kopara opada, <laughs> no to po prostu wiecie co, gasicie światło i no wychodzicie i musicie się odciąć od tego. No bo wasza głowa też potrzebuje, potrzebuje tego resetu i naprawdę znajomych można mieć gdzieś indziej, bliższe relacje można mieć gdzieś indziej, a na treningu po prostu robicie swoją robotę. No i często też jest tak, że tego akurat nie poruszyliśmy, że osoby, które do Was przychodzą i macie po prostu dobrą relację, no to to jest to, co mówiliśmy wcześniej, że tracicie autorytet, no ale też te osoby, wiecie co, już mm, nie widzą efektów, nie widzą, no myślę, że przede wszystkim efektów, no bo na przykład ten trening wygląda tak, że całą godzinę rozmawiacie.
Mhm.
Pewnie tutaj większość kobiet tego doświadczyła. I wiecie, i ta podopieczna, nawet jeżeli macie dzisiaj dobrą z nią relację, to za jakiś czas może mieć do Was pretensje, że no stara, przychodzę do Ciebie sześć czy tam siedem lat, a ja cały czas jestem na przykład pulchna. No bo Wy zamiast trenować, zamiast się skupić na robocie, no to po prostu sobie rozmawiacie.
Dlatego no, nie ma co, nie ma co wchodzić w za bliskie, w za bliskie relacje. Raz na jakiś czas można naprawdę wyjść na tą kawkę, ale wyjść tylko po to, i teraz uwaga, żeby omówić cele treningowe albo zrobić podsumowanie dotychczasowej współpracy. I tyle. Ja bym nie wychodził więcej i na pewno bym nie rozmawiał o, wiecie, sprawach prywatnych, o imprezach, czy nawet chodził na te imprezy z tymi podopiecznymi. Ja kiedyś popełniłem te błędy, a teraz jakbym usiadł i tutaj siedziałby młodszy Dominik, to bym powiedział, nie idź w tym kierunku. Więc zrobić co uważasz, ale takie jest nasze zdanie. Dzięki wielkie za pytanie i serdecznie pozdrawiamy.